Hej kochani, w tym filmie przychodzę do Was z pięcioma przepisami na pyszne kolacje. Mam nadzieję, że Wam się spodobają. Pierwszy pomysł to biały serek z warzywami. Potrzebujecie opakowanie serka wiejskiego, kawałek czerwonej cebuli, kilka rzodkiewek, pół pomidora, nasiona słonecznika, szczypiorek oraz może być jeszcze ogórek kiszony, ale niekoniecznie. Wszystkie warzywa kroimy na małe kawałeczki i dodajemy je do serka. Na koniec naszą kolorową wiosenną miskę posypujemy jeszcze szczypiorkiem, słonecznikiem i chili. Prosto i szybko. Polecam zajadać z kromką razowego pieczywa. Powiem Wam, że to jest moja ulubiona kolacja. Ciekawa jestem, czy Wam również posmakuje. Druga propozycja to bruschetta, ale trochę w innym wydaniu. Przygotujcie pomidorki koktajlowe, ser feta, awokado, dwa ząbki czosnku i kilka kromek ciemnego chlebka. Wszystkie składniki kroimy w kostkę, zaczynając od awokado. Warto, aby było ono jeszcze troszkę twardawe, wtedy kawałki nie będą nam się rozlatywać. I wszystko układamy w fantazyjny sposób na sobie na kromkach chleba. Wierzch posypujemy jeszcze czosnkiem i pieprzem. Jeśli lubicie ostre smaki, to możecie jeszcze skropić cytryną i sosem chili. Niebo w gębie. Przejdźmy teraz do kolacji na ciepło. Jako pierwsze proponuję tortellini z pomidorami. Potrzebujecie pierożki tortellini, dwa pomidory, cebulę, pół czosnku i kawałek żółtego sera. Makaron gotujemy w osolonej wodzie. W tym czasie też kroimy wszystko w kosteczkę i podsmażamy na patelni cebulkę z czosnkiem, po czym dodajemy do nich pokrojone pomidorki i przyprawy, czyli sól, pieprz, jakieś zioła, chili. No, jak widzicie, wszędzie dodaję to chili, ale cóż, lubię ten ostrawy posmak. Potem dodajemy ugotowany makaron, wszystko mieszamy i chwilę jeszcze trzymamy na ogniu. Przekładamy do miseczki i całość posypujemy startym serem oraz ziołami. Danie podobne trochę do spaghetti, prawda? Ale innowacyjny makaron robi tutaj robotę. Kolejny przepis jest na krem marchewkowy. Niezbędne składniki to kilka marchewek, ziemniaczki, cebula, kilka ząbków czosnku, pół opakowania serka camembert oraz oliwa z oliwek. Kroimy wszystko w kostkę, a marchewki w talarki. W garnku podsmażamy na oliwie cebulkę, dodajemy po kilku minutach plasterki czosnku, a potem marchewkę i ziemniaki.
Wszystko dokładnie mieszamy, po czym zalewamy bulionem warzywnym albo drobiowym. Gotujemy tak przez około piętnaście minut, aż warzywa będą miękkie. Potem jak zupka trochę przestygnie, dodajemy kawałki sera i wszystko blendujemy na płynną masę. Najlepiej podawać z kleksem jogurtowym i płatkami chili. To jest takie pyszne! I jak na zupę, bardzo sycące. Na koniec specjalnie zostawiłam pizzę z patelni, która w sumie nie do końca jest taka zdrowa, ale dużo łatwiejsza i szybsza w przygotowaniu niż ta standardowa. Przygotujcie pół szklanki mąki, najlepiej pełnoziarnistej, oliwę z oliwek, pomidora, jajko, cebulę, trochę mleka, papryczki jalapeno, choć je możecie pominąć, pieczarki, pół łyżeczki proszku do pieczenia i oczywiście mozzarellę. Oczywiście możecie też tutaj dodać swoje ulubione składniki. Składniki na ciasto, czyli mąkę, jajko, mleko, proszek do pieczenia i sól, dokładnie mieszamy. Masę wylewamy na rozgrzaną patelnię i łyżką rozprowadzamy po niej, formując placek. Po dwóch minutach przerzucamy na drugą stronę. Kroimy wszystkie warzywka i układamy na naszej pizzy. Smażymy wszystko jeszcze pod przykryciem około dziesięciu minut na małym ogniu. Zdejmujemy i kroimy. Smacznego! I to już była moja ostatnia propozycja. Dajcie znać, która kolacja najbardziej przypadła Wam do gustu i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!
Thought I waited in the wrong line. Later I understood I was fine. I am glad you got the information that you could handle the situation. My bad.